Dzień 245. Człowiek wyszedł po chleb. Mówił: zaraz wracam. Nie wrócił od 7 minut. Obok mnie przeszło dziecko z lizakiem. Wózek, pies, gołąb, trzy siatki z zakupami i ktoś, kto pachniał jak parówka. Nikt nie zapytał, jak się czuję. Nie mogę się ruszyć, nie mogę uciec. Jestem na smyczy, jak w telenoweli, uwiązany emocjonalnie i fizycznie. Ten jamik chciał mnie zjeść. Co jeśli nie przeżyję do momentu, aż wróci mój człowiek z kefirem? A tak serio, zostawianie mnie pod sklepem to stres. Nie wiem, czy wrócisz, nie wiem, kto zaraz podejdzie i czy będzie miło. Dla ciebie zakupy, dla mnie odcinek z serii Przetrwaj lub szczekaj. Ryzyko pogryzienia. Może nie z mojej winy? Może tak, tu nie ma znaczenia. Ryzyko kradzieży. Tak, serio. Pies to nie tylko członek rodziny. Dla złych człowieków to towar. Ja nie znam prawa, ale ty powinieneś. Prawo mówi jasno. Zostawiłeś mnie pod sklepem? Mandat. Nawet do 500 złotych. A jeśli ugryzę, ty odpowiadasz cywilnie i karnie, bo mnie tam zostawiłeś. Samego, bez kontroli. Wiesz, gdzie czuję się najlepiej? W domu. Poważnie, jestem psem, nie rowerem, nie hulajnogą, nie przypinaj mnie pod sklepem.